Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Dzisiaj mam rzeczy znowu po 4 zł. Dawno nie miałam haulu za 2 zł, ale ostatnio jakoś tak jak bywałam, to nic ciekawego nie było, więc stwierdziłam, że bez sensu brać na siłę, tylko do filmiku biorę to, co mi się podoba i to, co będę nosiła lub ktoś tam z mojej rodziny. Nie biorę rzeczy tylko, wiecie, żeby pokazać, że są fajne, chociaż czasami trafiam, naprawdę widzę ładne rzeczy, ale akurat nie w rozmiarze <laughs> nikogo z mojej rodziny, nie w moim rozmiarze, więc bez sensu je brać. Mam dwie rzeczy dla mojej mamy, z czego chyba spódnicy nie trafiłam, bo być może będzie za mała. No ale pokażę Wam, co trafiłam, co mam. Pierwsza rzecz to taka sukienka, hiszpanka w rozmiarze 38. Tutaj tak jest przód, chociaż ona jest taka sama z przodu i z tyłu. W ten sposób. Pokażę Wam tradycyjnie na sobie te rzeczy. To jest taki fajny, grubszy materiał, mocno elastyczny, bardzo, bardzo fajny na co dzień. I właśnie uwielbiam na co dzień takie sukienki, tak jak nieraz już widzieliście bardzo podobne sukienki u mnie w haulach, ale to są rzeczy, które ja uwielbiam nosić na co dzień po prostu i przyznam Wam, że jak noszę właśnie takie rzeczy na co dzień, to mi się zdarza je po prostu zniszczyć szybko, także jak jest taka fajna sukienka, to nawet jak mam jakąś podobną, to sobie biorę, bo wiem, że one u mnie naprawdę się fajnie sprawdzają. I jest to bawełna w 95% i w 5% elastan, także takie, wiecie, fajne połączenie, bo jeszcze to jest bardziej elastyczne po prostu. Fajna sukienka, naprawdę, naprawdę mi się sprawdzi. Nie jest to taka rzecz, wiecie, wow. I tak jak jeżeli chodzi o takie lumpowe zakupy, to jeżeli są tanie te dni u nas dostępne w naszych lumpeksach, to myślę, że więcej niż 4 zł to sukienka tak naprawdę nie jest warta. Ja bym za nią więcej nie zapłaciła, nie kupiłabym jej na wagę pewnie za jakieś tam 30 zł, bo to jest taki zwykły, zwykły, zwykły zwyklak, ale tak jak za 4 zł świetna i na pewno sobie ją ponoszę. Kolejna rzecz jest to sukienka, która ma taki jeden minus, w sensie nie ma popsutego zamka, ale ten zamek, teraz Wam pokażę najpierw może ten zamek, tutaj gdzie jest to odszycie góry od części powiedzmy bluzkowej, od części spódnicowej, jest taki dosyć, dosyć duży ten szew i zawsze jak się zapina ten zamek, to po prostu go jest ciężko przeciągnąć, także podejrzewam, że po prostu kiedyś albo jej nie ubiorę, bo po prostu się popsuje, albo przy zdejmowaniu będę musiała użyć nożyczek, ale no działać działa, więc myślę, że dopóki nie będę musiała rozciąć tego zamka, to go założę w ten sposób, po prostu będę go dłużej zapinała, ale troszeczkę takie irytujące, szczerze mówiąc, ale no nie wiem, no nie będę go na razie przerabiała u krawcowej, bo jeżeli się popsuje, to po prostu go przetnę i myślę, że wtedy dopiero przerobię, bo tak naprawdę tej sukienki nie będę jakoś nosiła często, więc w sumie nie ma sensu. Widzę, że ten kolor tak trochę, nie chcę się pokazać przy lampie, jest to taki bardzo, bardzo jaskrawo pomarańczowy. Może w ogóle, o, wyłączę tą lampę. Jest to taki bardzo jaskrawo pomarańczowy kolor, bardzo ładny moim zdaniem, z żółtym, fajnie to wygląda, rozkloszowana. Jest to rozmiar 36, marka Missguided. U góry ma też silikonowe paseczki, także naprawdę, naprawdę fajna moim zdaniem. No taka mega, mega charakterystyczna. I nie jest to rzecz, która będzie taka do noszenia bardzo często, ale fajna. I tak jak za 4 zł myślę, że naprawdę świetna okazja. I też ona nie zjeżdża, fajnie się trzyma na biuście. Minus właśnie, no ciężko się zapina ten zamek, ale tak jak mówiłam, dopóki on działa, to nie będę się tam bawiła w przeróbki.
No bo tak naprawdę no, rozpinać go muszę tylko do zdjęcia sukienki, także nie zdarzy się tak, że to jakby na przykład był zamek w spodniach czy coś, że wiecie, że podczas bycia w toalecie mi się on popsuje, będę miała problem. Tutaj jest taka też halka pod spodem, całkiem fajna sukienka jest. No i ta neonowa sukienka, aż wyłączyłam wszelkie lampy, ale i tak widzę, że <laughs> daje po oczach, że tak będzie mi całą widać. Naprawdę ładna. Troszeczkę jest luźna w pasie na mnie minimalnie, ale może z jakimś paskiem. Właśnie może sobie właśnie kupię jakiś taki właśnie neonowy, w sumie tak sukienka nie jest do noszenia często, więc tak naprawdę nawet jakiś, wiecie, taki chiński paseczek mogę sobie kupić w fajnym kolorze. Bo jakoś tak mam ochotę tutaj utrzymać wszystko w tych neonach. Ale daję, daję, nawet <laughs> widzę po oczach tak w kamerze. Mało noszę neonowych kolorów, ale jakoś ta sukienka naprawdę mi się podoba. Kolejna rzecz są to takie body koronkowe, prześwitujące. Całkiem fajne. Myślę, że na jakiś top spokojnie u mnie się sprawdzą, bo tak na sam biustonosz dla mnie to jest za prześwitujące. I jest to marka New Look w rozmiarze 38. Ja myślę, że to jest poliester, tak samo jak ta poprzednia sukienka. Chociaż może jeszcze sprawdzę, bo może koronka będzie z czegoś innego, ale tamta sukienka to zdecydowanie poliester. I jest to, a widzicie, nie jest to poliester, jest to w 86% nylon i 14% elastan. Ale taki malutki ten skład zrobili, <laughs> jak nieraz na ulotkach leków też są takie tycie literki. Całkiem fajne, myślę, że te body są tutaj na ramionczka, falbanka u góry. Mi się podobają, lubię takie kryte ramiona. No, udawajmy, że tych ramionczek nie ma, bo mi się nie chciało szukać takiego odpowiedniego topu, tylko wzięłam pierwszy z brzega, no bo ja wiecie, ja to nagrywam mierzenie i przebiorę się z powrotem, nie będę w tym chodziła. Także wiecie, musicie wybaczyć, udawajmy, że tego nie ma. Myślę, że całkiem fajnie ten top wygląda. Oczywiście no do czegoś innego, znaczy te body wyglądają oczywiście do czegoś innego pod spodem, jakiegoś takiego prostego topu bez ramionczek lub naprawdę z takimi cienkimi ramionczkami jak to. Ale naprawdę fajna bluzka z tym. Bluzka w sumie body, bluzka. Naprawdę fajne, bardzo mi się podoba. Tylko mówię, no coś innego pod spód. Może nawet jakieś cieliste. Naprawdę fajne. Jeden z... W sumie jedna z ulubionych. No moja najbardziej ulubiona, znaczy najbardziej ulubiona, bo na pewno najczęściej będę to nosiła. A najfajniej wygląda chyba ta neonowa sukienka mimo wszystko. Kolejna sukienka, ona jest do przeróbki, powiem Wam szczerze, moim zdaniem. Jest to rozmiar 38. I jak dla mnie to ta sukienka, bardzo fajna taka w krateczkę, troszeczkę grubszy ten materiał, także fajnie będzie nic podkreślała, taka króciutka baskinka. Ja w sumie wolę trochę dłuższe baskinki, ale myślę, że to wygląda całkiem ok. Ale nie podobały mi się te ramionczka i nie wiem, czy one były jakoś skracane przez kogoś, czy one już były tak krótkie, ale dla mnie są za krótkie. One mają wszytą taką gumeczkę w sobie i po prostu mam wrażenie, że one na mnie troszeczkę za wysoko tutaj siedzą. Dlatego chyba rozpruję tutaj od środka, wyjmę tą gumkę Zrobię tak, jak mają być tej długości, jaka mi się podoba, bo bez gumki w ogóle będą na pewno za długie i wtedy jest krótce. Także pokażę Wam jeszcze nieprzerobione, ale myślę, że właśnie je wydłużę, bo jakoś tak troszeczkę za wysoko tutaj są. Mam wrażenie, że wygląda, jakby była, nie wiem, za mała, za krótka ta góra na mnie, ale sukienka jest okej. Także no, muszę troszkę coś z tymi ramionczkami pokombinować, ale że sukienka jest całkiem fajna. I zaraz Wam powiem, jaki to jest materiał, bo nie mam szczerze mówiąc pojęcia. Jest to w 95% poliester i w 5% elastan, ale taki dosyć, dosyć przyjemny ten poliester jest w dotyku. A ja nie unikam jakoś tak bardzo poliesterowych ubrań, także spoko, sukienka mnie się myślę, że sprawdzi. Zbliżam się do Was trochę, bo chcę pokazać tą górę. Widzicie, ona jest dosyć krótka, przez co chyba sukienka jest za wysoko. A ja nie jestem za niska tej sukienki raczej, ponieważ ja mam 1,60 m wzrostu, także no tak przeciętnie, nie? I ale tak jak, nie chcę tutaj dużo pokazać, zobaczcie, jak będzie tutaj to wszystko niżej, tylko tych ramionczek od razu się ściągną, bo to jest gumka, także one są takie, wiecie, rozciągnięte. Od razu to wszystko fajnie wygląda moim zdaniem, także no one zaraz pojadą do góry, bo to jest gumka, także muszę coś z tym zrobić, bo tak, to myślę, że to jest całkiem fajna sukienka. Tutaj z tyłu. Ja myślę, całkiem, całkiem fajna. No i teraz tak, ta spódnica, którą właśnie wzięłam do mojej mamy, teoretycznie jest to rozmiar 40. I tak zasugerowałam się rozmiarem, zasugerowałam się tym, że ona ma gumkę w pasie, ale nie wiem, czy ona jednak nie będzie trochę za ciasna dla mojej mamy, bo nie wiem, że ona jest dość ciasna, ale no moja mama będzie musiała przymierzyć. Pokażę Wam ją na sobie. No, to nie jest mój styl. To moja mama chciała właśnie taką dłuższą spódnicę, takiego z wiskozy, z czegoś takiego właśnie bardzo luźnego, letniego. No i udało mi się jej trafić, ale właśnie no troszeczkę się obawiam. Tak, to jest nawet 100% wiskoza, bo szczerze mówiąc patrzyłam bardziej na dotyk, także być może przyniosłabym jej poliester, ale jest to wiskoza. No, takie drobniutkie wzorki, ona jest całkiem fajna. No to jest taka spódnica, którą moja mama chciała, także fajnie była dla niej dobra. Ale nie wiem, mam wrażenie, że ona jest troszeczkę mniejsza niż ten rozmiar na metce, ale może, no pokażę Wam ją na mnie. No i mam nadzieję, że mojej mamie będzie pasowała, bo jak nie, to nie wiem, <laughs> będziemy mieli szmatkę. Tak wygląda ta spódnica, ma tutaj takie sznureczki do zawiązania. Powiem Wam, że całkiem fajna. Ja bym na nie zwróciła uwagi, gdyby nie to, że moja mama mi dokładnie opisała, jaką chce. Tylko właśnie, no nie wiem, powinna być dobra rozmiarowo, tylko tak, ona jest tutaj dosyć wąska w biodrach, bo w pasie ma takie sznureczki, które można zawiązać. W pasie jest dosyć szeroka, także zobaczę, czy moja mamy... Znaczy spodobać się spodoba, bo jej wysyłam zdjęcie, ale czy będzie pasowała. Ale tak to jest naprawdę fajna. Taka typowa na lato, jeżeli ktoś nie lubi ani krótkich, ani maxi, Pokażę jeszcze z tyłu. Taka typowa prosta spódnica. No zobaczymy, czy trafiłam z rozmiarem. I kolejna rzecz, ostatnia już, to jest właśnie sweterek dla mojej mamy w rozmiarze 36. Taki prosty, z kopertowym dekoltem. W kolorze takiej ciemnej oliwki bym powiedziała. Całkiem fajny, taki zwyklak. Całe jego, wiecie, wszystko co robi robotę to jest właśnie ten fajny dekolt. Całkiem dopasowany, pruszkowany. Wiecie, no taki zwyklak, nawet nie ma co się zachwycać, jednocześnie fajna rzecz. Zaraz Wam powiem, z czego on jest. Jest to 79% wiskoza i 21% polamid. Nawet powiem Wam, nie wiedziałam, że ten top ma aż taki duży dekolt, ale całkiem spoko wygląda. No ciekawe, jak mojej mamie się spodoba, ale może nam trochę większy biust, więc też będzie inaczej na niej leżało niż na mnie. Jeszcze mamy nie namówiłam do nagrywania. Taki dłuższy, myślę, że będzie zadowolona. Całkiem fajny ten sweterek jest, powiem Wam. Rękawki. Ja bym chciała, żeby miał dłuższe, tak jak dla mnie. Właśnie moja mama lubi takie krótsze, także w ogóle będzie zadowolona. I to całe moje zakupy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie tradycyjnie znać, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Pochwalcie się waszymi łupami. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!